Gdzie szukać Hot Wheelsów? Bardzo często zadajecie mi to pytanie, więc teraz postaram Wam się odpowiedzieć. Jeżeli chodzi o zwykłe mainy, ja bym zaczął od takich sklepów jak Deals, Kik, Pepco, Sinsay, markety typu Mila, czy też Polo Market, Carrefoury, Auchany, nawet Sinsay czy Rossmany. Mainów jest wszędzie dosłownie pełno, saloniki prasowe, kioski ruchu, o ile jeszcze jakieś istnieją lokalne sklepiki. Teraz, kiedy są dostawy w takim na przykład Dino, to nie jest systematyczne. Na przykład w twoim mieście w jednym Dino wysypią nowe Hot Wheelsy, a w drugim dopiero na przykład po tygodniu. Rzadko się zdarza w sklepach w waszym mieście w jeden dzień wysypali Hot Wheelsy. Co innego, jeżeli macie te Hot Wheelsy na ulotkach sklepowych, że będą na przykład od czwartku, no to faktycznie już czasami w środę wieczorem warto iść i szukać. Jeżeli chodzi o premium czy półpremium, tak zwane Silver Series, no to tutaj już największe markety typu Auchan czy też Carrefour, ale i sklepy zabawkowe, hurtownie, tam bym najczęściej szukał. Dajcie też znać w komentarzach, gdzie wy szukacie Hot Wheelsów albo gdzie je znajdziecie, będziemy mieli większą bazę danych. A jeżeli obejrzycie ten film do końca, to wpiszcie w komentarzu C dwa Vader. Będzie mi bardzo miło. Życzę Wam udanego poranka, popołudnia lub wieczora, bo zależy przecież, kiedy ten film będziecie oglądali. Hej, pa!